Dzień dobry, witajcie. W tej części zajmiemy się jedną szczególną rzeczą, którą możemy wykorzystać podczas pracy ze sterownikiem LEGO Education Spike Prime, czyli dokładnie tym sterownikiem. Otóż jest to sterownik, który możemy programować nie tylko za pomocą aplikacji, ale też możemy go wykorzystać w trybie offline, czyli nie musimy go w ogóle podpinać do komputera, żeby odpalić silniki. Zobaczmy w takim razie, jak to działa. Po uruchomieniu naszego sterownika na jego ekranie pojawi się takie właśnie serduszko. Jeżeli przy tym serduszku klikniemy sobie na zielone kółeczko, to które nam się tutaj świeci, wejdziemy właśnie w tryb offline. Tak? Teraz jesteśmy w trybie offline. Mamy tu informację o sześciu portach. Podłączmy sobie zatem do portu A jeden z naszych silników. Zobaczcie, pojawiła się informacja, że ten port jest już zajęty. Mamy tutaj podpięty ten właśnie silnik i w takim razie co się stanie, jeżeli przesuniemy tutaj, wciśniemy w zasadzie tą naszą strzałkę w bok. Tak? Przesuwamy i nasz motor zaczyna działać. Jeżeli przyspieszę, tak, za każdym razem mogę przyspieszyć, mam tam cztery prędkości, ale mogę też zwolnić do zera i w drugą stronę. Ok, już możemy budować w takim razie jakieś wiatraczki. Ale zobaczcie, jeżeli podepnę do portu B drugi silnik, mam informację, że mam tutaj dwa silniki podpięte. Co się stanie, jeżeli teraz włączę? Zobaczcie, oba nasze motory będą się kręcić. Kręcą się z tą samą prędkością, tak? Kręcą się. Mogę oczywiście ich prędkość zwiększyć, bądź też zmniejszyć. Mhm. Ale to nie wszystko. Mogę sobie tutaj ten motor podłączyć z tej strony. Mam teraz po mojej prawej stronie dwa motory. Zobaczcie, do lewej strony podepnę sobie czujnik siły, czyli właśnie ten czujnik. Podpinam go sobie do portu B i popatrzcie, pojawiło nam się tutaj połączenie portu A z portem B. Co to znaczy? To znaczy, że teraz praca tego silnika O, to znaczy, że praca tego silnika będzie uzależniona od tego właśnie czujnika. Jeżeli nacisnę delikatnie ten czujnik, to powolutku nasz motor będzie się kręcił. Jako że to jest czujnik siły, to zapewne, żeby zwiększyć prędkość silnika, muszę użyć większej siły. To znaczy, że muszę wcisnąć go bardziej. I tak podczas tego wciskania zwiększamy prędkość naszego silnika. Czyli teraz już nasz wiatrak, który byśmy na przykład tutaj sobie zbudowali, mógłby zależeć, jego prędkość mogłaby zależeć od tego, w jaki sposób naciskamy nasz czujnik. Ok, no to mamy już pracę z jednym motorem, z jednym czujnikiem. Ale podepnijmy sobie jeszcze drugi czujnik. Jest to czujnik odległości, czujnik ultradźwiękowy. Tutaj sygnał jest nadawany i jednocześnie odbijany, wraca do odbiornika i na tej podstawie mamy informację, jak daleko przeszkoda się znajduje. Jeżeli zatem podepnę ten czujnik do portu D, to zobaczcie, pojawia się informacja, że jest on połączony z motorem podpiętym do portu C, czyli z tym dużym w tym wypadku, tak? Jak to w takim razie działa? No, skoro to jest wysyłany i odbierany sygnał i działa na zasadzie odbicia, to musimy w takim razie jakoś ten sygnał odbić, żeby uruchomić silnik. Na przykład tak. O, jeszcze raz. Ok, a jak damy tą odległość większą, zobaczcie znowu, tutaj nie widać, teraz tą rękę mam wyżej, przybliżam ją, a prędkość się zwiększa i zmniejsza. Dość fajna zabawa, ale słuchajcie, jeżeli mamy podpięte dwa silniki, to moglibyśmy podpiąć teraz do silników dwa koła. Tylko w tym wypadku polecam wykorzystać dwa te same silniki, właśnie te, dlatego że wtedy mają dokładnie tą samą prędkość, tak? W takim razie moglibyśmy zbudować już taki fajny pojazd, który sterowany by był za pomocą czujników, tak? Jedno koło moglibyśmy sterować za pomocą czujnika siły. Drugie moglibyśmy sterować za pomocą czujnika odległości. No to w takim razie może teraz zrobimy tak, że ja go odwrócę w tą stronę.
Zobaczcie, dużo fajnej zabawy. Oczywiście, jeżeli mielibyśmy koła niezależnie podłączone, to teraz w zależności od tego, jak ten stero, jak tutaj szybko naciskamy, jedno koło będzie się kręcić szybciej albo wolniej i drugie też szybciej albo wolniej. To znaczy, że nasz model mógłby od razu też zakręcać. Myślę, że to świetny sposób do tego, żeby zacząć zabawę z klockami jeszcze zanim tak naprawdę odpalamy tablety, odpalamy komputer, odpalamy aplikacje i programujemy. Dlaczego? Dlatego, że tutaj tak naprawdę bawimy się stricte samym ruchem motorów, mechaniką. Można wykorzystać różnego rodzaju przekładnie, można zacząć budować ruchome konstrukcje. Jeżeli odpalimy od razu tablet, to ta radość się gubi później. A to jest świetna rzecz, zresztą też super, jeżeli chodzi o pracę z młodszymi dziećmi, kiedy jeszcze na przykład nie chcemy im dawać od razu tabletów, aplikacji. Warto się przekonać na własnej skórze, warto pobudować, odkryć to, w jaki sposób działają te silniki. Nie pokazujmy tego dzieciom od razu. Podłączmy silniki, zaproponujmy, słuchajcie, zobaczcie, co będzie, kiedy naciśniemy strzałkę w prawo. A kiedy jeszcze raz naciśniemy i jeszcze raz. A teraz jak to zatrzymać? Może strzałką w lewo. A co się stanie, jak klikniemy ją więcej razy? O, zobaczcie, tutaj odkrywamy to, że kręcimy tym motorem w jedną stronę, w drugą stronę. A co się stanie, jeżeli z jednej strony podepniemy motor, a z drugiej czujnik siły? No właśnie, a teraz skoro to jest czujnik siły, co będzie, jak damy większą siłę, jak damy mniejszą siłę? Pozwólmy dzieciom właśnie przez tą zabawę odkrywać, a kiedy już to odkryją, dopiero wtedy zachęćmy ich do tego, żeby zbudowali konstrukcję, która w jakiś sposób właśnie to wykorzysta, te właściwości, tak? Jak już zbudują, zaproponujmy im, żeby dodali jakieś koła zębate, żeby może stworzyli jakąś przekładnię z dwóch kół zębatych. Jak to będzie działać, jak będzie połączone większe koło i mniejsze. No mnóstwo fajnej zabawy, jednocześnie nie mamy tutaj w ogóle tabletu. Działa to bardzo szybko, można to